Witam wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w Blood Omen dwa. I kontynuujemy naszą podróż po dzielnicy przemysłowej. Tu widzimy jakąś ninja znowu. Domyślam się, że tylko pozostało nam iść tędy. I oczywiście odkąd wczytałem zapis, nie mam już mojej świetnej kosy. Niestety. O rany. Ups, ups, ups. Trochę zapomniałem, jak się blokuje. <laughs> No, no, no. Ups, nie to, nie to. Och. Serio, zaczyna mnie wkurzać. Leżeć. Trzeci raz. Wy tak na serio? A. W końcu, rany. Dobra, fioletowa panna leży. A my opuszczamy drabinę. No i tak naturalnie przejście zamyka się za nami. No, okej, drabina. Drabina. Och. Drabina, Kain. Kain, drabina. Okej. Hmm, słyszałem jakiegoś człowieka. Więc tak. Yy, od razu powiem, że nie przepadam za tym rozdziałem, ponieważ tu może nie było tyle co zagadek, no właściwie w całym Blood Omen dwa nie ma zagadek, ciężko to nazwać zagadkami, jednak było dużo zabawy z przejmowaniem kontroli nad innymi ludźmi i to było już trochę mniej ciekawe.
Were you followed? These humans never look twice in my direction. Little do they realize their future lord walks among them. Now, tell me of this place. Umah tells me the Nexus Stone will be found in the main factory beyond the dam. There will be a gondola to take you there. If this is deactivated, you must look below for the glyph to repower it. But be careful of the guards. Have you any further wisdom to dispense? I sense the presence of another vampire close by. He may be watching you. I will whisper you again when it is needed.
Once again I began to feel the obligations of power, to deal justice fairly to all. One day my people would know me again for their lord, but the vampires who were traitors to their kind would know me first of all.
No dobra, mieliśmy małą scenkę z Voradorem, który zauważył czy wyczuł, że w pobliżu jest jakiś inny wampir. No co oczywiście oznacza walkę z bossem. O, jasne, tak. Ach, przegięte blokowanie. I musiałem zwabić dwie panie. Leżeć. Leżeć. O, come on. No czemu nie? Może trochę podładuję pasek. O, fuck. Jesteś złośliwa. I dlatego zginiesz. Z moim mieczem w twoim kręgosłupie. No, tego się nie spodziewałem. Już myślałem, że gra mi jakoś cudacznie pozwoliła zablokować ten atak, chociaż zablokować jego się nie da. No jednak miałem jakieś, miałem jakąś ułudę tego. Yy... Dobra. Okej, aktywuj to. Nie, nie mogę. Zobaczmy, trzeba zlecieć, zszybować poniżej. Oczywiście kolejna pani. Czy to są strażniczki tego miejsca? Bardziej wyglądają na złodziejki. Ech, zaczyna mnie wkurzać. Właściwie to... Ups. Spadaj. O, to było piękne. No dobra, magia w kablach poleciała. Ja nadal mam wrażenie, że gdzieś tu była jakaś skrzynka. Hmm. Wiem, wiem, że gdzieś tutaj w pobliżu jest broń, którą chyba widzieliście wcześniej. Zobaczmy, tutaj była? Aha. Tutaj nie wiem, czy... Chyba widzieliście wcześniej. To właśnie ta dziwna pseudopredatorowa włócznio, dwuostrzowe coś.
Ups. Teraz zobaczmy, trzeba jakoś w skrzynkach? Ach, co by?
Do you something?
Co to było? No tutaj nie wskoczę. Raczej trzeba pójść tędy. I tym razem Kain potrafi sam wejść na drabinę bez skoku. Tak to bywa. Kain jest kapryśny. Mm. A, tutaj, okej. No dobra, a jednak była skrzynka. Pamięć nie zawodzi. To pokrzepiające. Wow, i to niebieska. Bardzo dobrze. Zawsze to trochę mniej ciułania doświadczenia. Okej. I znowu jesteśmy na górze. Właściwie czym zajmują się ci ludzie? To jest dzielnica przemysłowa. No dobra. Widzimy coś... Coś się tworzy. Widzimy jakiś dym z tych kominów, nie wiem. Bardziej przypomina to jakąś elektrownię cieplną. No ale... Okej, i... Gra koniecznie musiała mi pokazać, jak ludzie włączają sobie muzykę. Dobra, tu jak widzicie jest bardzo dużo mgły, zatem można zakraść się. Przynajmniej pośrednio. Tutaj widzimy chyba nowy rodzaj przeciwników, ale nie mam pojęcia, kim oni są. No, bullshit. Serio. W ułamku sekundy czaszka zniknęła i od razu... Spadaj! Ech. No. Dzięki, dzięki Kain. Bardzo szybko reagujesz, jak każdy wampir.
Mm. Nienawidzę dziadów. Nienawidzę tych dziadów. O, i to wszystko od nowa będę musiał robić, tak? Of course. I nie mogę pominąć tej sceny.
Were you followed?
<laughs>
These humans never looked twice in my direction.
O rany. To jest takie głupie.
Little do they realize their future lord walks among them. Now, tell me of this place.
Nie, nie chcę, żebyś mówił.
Uma tells me the Nexus Stone will be found in the main factory beyond the dam.
Vorador, zamknij się. Pomiń scenkę. Jakim cudem nie można pomijać scenek?
There will be a gondola to take you there.
O, to jest idiotyczne.
If this is deactivated, you must look below for the glyph to repower it.
Nie, nie chcę szukać glifu.
Be careful of the guards.
Vorador, przyjdź tu sam. Rusz dupę.
Have you any further wisdom to dispense? I sense the presence of another vampire close by. He may be watching you.
<laughs> Maybe.
I will whisper you again when it is needed. Once again, I began to feel the obligations of power, to deal justice fairly to all.
O, szybciej.
One day my people would know me again for their lord, but the vampires who were traitors to their kind would know me first of all.
Naprawdę nie znoszę takiego czegoś. Nie znoszę nawet niepomijania, niemożności pomijania scenek, scenek, nawet nie scenek, tylko różnego tego rodzaju intra sponsorów, podczas kiedy uruchamiamy grę. Naprawdę nie znoszę, to jest chamski ruch z strony twórców. O, teraz se panie. Fuck you. Leżeć. No. Ach. Fuks. To był fuks. Na ziemię. Ty też.